Cześć, z tej strony Neyowsky i zapraszam Was na ósmy odcinek szybkich newsów z W W E. Zapraszam do oglądania. Peyton Royce wzięła ślub. W ostatnim odcinku szybkich newsów wspominałem, że Rollins oraz Lynch wzięli zaręczyny, a Balor wziął ślub. Otóż do tego grona osób dołączyła Peyton Royce, która wzięła ślub z Shawnem Spearsem, gwiazdą A E W, niegdyś wrestlerem W W E pod pseudonimem Tye Dillinger. W W E podało tę informację jako osobny news, który jest dostępny na ich głównej stronie. Wszystkim osobom z W W E życzę gratulacje, bo takowych zabrakło z mojej strony w poprzednim odcinku. Nowi mistrzowie N X T Tag Team. Zacznijmy od tego, jak w ogóle doszło do pojedynku o pasy N X T Tag Team. Na gali N X T TakeOver Toronto Street Profits, ówcześni czempioni, zmierzyli się z Undisputed Erą, Kyle O'Reilly i Bobby Fish o pasy Tag Team. Przez storyline'owy błąd arbitra Street Profits przypięli złą osobę, gdyż Undisputed nie wykonało tagu. Undisputed Era w pierwszym odcinku Tapingów wywołali Williama Regala, czyli N X T General Managera, który ustalił ten pojedynek jeszcze raz na drugi tydzień, który został wyemitowany dwa dni temu. Teraz już bez żadnych pomyłek Undisputed Era wygrała po raz trzeci pasy N X T Tag Team i wówczas Undisputed Era ustaliła rekord, gdyż nikt w historii N X T nie zdobył żadnego pasa trzy razy. Na tą chwilę tylko jedna osoba nie posiada pasa z Undisputed i jest to Roderick Strong, który pewnie cały czas celuje w North American Championship. Zobaczymy, czy w niedalekiej przyszłości Undisputed będzie cała w złocie. Postać Sashy Banks kierowana przez Paula Heymana. Jak wiemy, Sasha powróciła kilka tygodni temu do W W E jako heel i podobno za całym projektem ma stać Paul Heyman, który dostał swobodę od Vince'a w celach kreatywnych. Tak jak wspomniałem w poprzednim omówieniu tygodniówek, heelowa Sasha to coś, co potrzebowała dywizja kobiet i uważam, że ona jest idealną kandydatką, aby odebrać pas Raw kobiet od Becky. Na razie Sasha ma feud z Natalią, gdzie pierwsza walka już wygrała na Raw i zobaczymy, co teraz Sasha dostanie. Kontynuację z Nati czy pójście w stronę pasa. W tym odcinku to wszystko, po więcej zapraszam na moją stronę, link w opisie, trzymajcie się, cześć.